Cześć, nazywam się Paweł Idziak i jestem psychologiem sportu, a to jest podcast Umysł na medal. Mam nadzieję, że po ostatnich odcinkach już wiesz, jak być zmotywowanym, a rozgrzewka mentalna jest rozpisana i została chociaż raz przetestowana w praktyce. Dzisiaj dostaniesz prawdziwy creme de la creme. Poznasz tajemniczą wiedzę na temat tego, jak opanować stres. Na pewno znajdzie się kilku śmiałków, którzy stwierdzą, że oni problemu ze stresem to nie mają. Optymiści. Ostatnio byłem na meczu drużyny, z którą współpracuję. Cały sztab i zespół był delikatnie mówiąc zdenerwowany na dwóch zawodników, którzy ucinają sobie pogawędki. Gadają przed meczem, w trakcie meczu i nawet po meczu. Nadają się bardziej do robienia podcastu niż do jakiejkolwiek rywalizacji. Więc zapytałem, panowie, wiecie, że sobie szkodzicie, dlaczego wciąż rozmawiacie? Po dłuższym czasie okazało się, że nasi bohaterowie znaleźli świetny sposób na regulację stresu, którym była właśnie rozmowa. Szkoda tylko, że sprawiali wrażenie niezainteresowanych meczem. Dodatkowo przez ciągłe gadanie nie byli skoncentrowani na meczu, więc w efekcie grali poniżej swojego poziomu. A teraz zastanów się, jak ty radzisz sobie ze stresem. Czy ty w ogóle jesteś w stanie opanować stres? A jeśli tak, to w jaki sposób to robisz? W sposób świadomy i adaptacyjny? Czy może tak jak panowie wyżej, sprawiasz sobie więcej szkody niż pożytku? I uwaga, zapnij pasy, bo jeśli myślisz życzeniowo, to Hans zaraz sprowadzi ciebie do parteru. Twórca pojęcia stres, czyli Hans Selye, powiedział: całkowita wolność od stresu to śmierć, gdyż stres obecny jest w każdym ludzkim działaniu. Wolność od stresu to śmierć. Mocne, prawda? Mam nadzieję, że jest już tobie lżej na sercu, bo to, że się stresujesz, jest okej. Jeśli następnym razem ktoś ci powie, że się nigdy nie stresuje, to koniecznie zmierz mu puls, bo albo kłamie, albo siedzisz obok trupa. Stres jest ważny. I Hans idzie dalej i mówi, że stres to przyprawa życia. A jeśli Hans mówi, że stres to przyprawa życia, to ja ciebie pytam, jak smakuje ci twoje życie? Zbyt dużo stresu i brak kontroli? To na pewno nie smakuje dobrze, a brak celów i wyzwań to z kolei musi być cholernie mdłe. Podsumowując, stres był, jest i będzie. To jest okej. Nie ma magicznego guzika na wyłączenie stresu. Są za to skuteczne sposoby radzenia sobie z nim i utrzymania go na odpowiednim poziomie. Niecałe 2000 lat temu żył pewien filozof, niejaki Epiktet z Hierapolis. Jest on autorem następującego zdania. Człowiek nie obawia się rzeczy, lecz tego, jak je postrzega. Wow, jakie to proste i logiczne. A jednak w sytuacji stresowej wiele osób nawet nie wie, z jakiego dokładnego powodu się stresuje. Jak dzieci we mgle błąkają się między skrajnymi emocjami i uciążliwymi stanami fizycznymi. Od ataku paniki po biegunkę. I żebym nie był gołosłowny, to przemówi do ciebie teraz sam cesarz rzymski, czyli Marek Aureliusz. W takich oto słowach.
Jeżeli rzeczy zewnętrzne sprawiają ci ból, to nie one ci przeszkadzają, lecz twój osąd o nich. A ten osąd możesz zmienić. Już 2000 lat temu panowie wiedzieli, gdzie jest schowany klucz. To, czy dana rzecz, czy też sytuacja będzie dla ciebie stresująca, jest kwestią twojej percepcji i interpretacji. Dochodząc już do sedna, czyli pytania, jak opanować stres, odpowiedź jest prosta, ale niewygodna. Aby opanować stres, musisz go przede wszystkim zrozumieć. Musisz skonfrontować się sam ze sobą i zdobyć się na małą refleksję. Czym dokładnie się stresujesz? I radzę ci, lepiej naucz się rozumieć samego siebie, bo ten, którego nie rozumiesz, będzie z tobą na zawsze. Zakładam, że właśnie odpaliłem zapłon i czyjś wewnętrzny buntownik zaczął krzyczeć: stresuję się zawodami, tylko tyle i aż tyle. I mi nie chodzi o takie powierzchowne założenie. Co ciebie dokładnie stresuje? Przegrana jej konsekwencje, stracisz stypendium, a może zyskasz sławę, odczuwasz presję związaną z rodziną lub trenerem, a może przed kibicami. Jak widzisz, może być tyle powodów, ilu zawodników. Żeby zrozumieć samego siebie, musisz zwiększyć swoją samoświadomość. Zwracaj uwagę na stan swojego ciała. W momencie, gdy zauważysz pierwsze oznaki stresu, postaraj się skupić na swoich wzorcach myślowych. Co jest nie tak? Dlaczego masz ten stan? Od jak dawna? W jakiej sytuacji? Jaki jest bodziec, który uruchamia dyskomfort związany ze stresem? Jest to czynnik zewnętrzny, na który nie masz wpływu? Czy może to twoja wina, bo znowu nie trzymałeś diety i nie trenowałeś tak jak trzeba? Dopiero refleksja i przemyślenia na temat tej sytuacji pomogą ci zrozumieć siebie, a następnie wdrożyć jakikolwiek plan działania. Jeśli ta sytuacja będzie się powtarzać, to będziesz ją lepiej rozumieć i jest szansa, że będzie ciebie mniej paraliżować. Chwilę wcześniej zwróciłem uwagę, aby skupić się na wzorcu myślowym i jest to bardzo ważne. Postaraj się skupić na swoich myślach, nie na oznakach z ciała, ponieważ wpadniesz w pułapkę. Co mam dokładnie na myśli? Załóżmy, że w sytuacji stresowej masz duszności. Byłeś u lekarza, objaw jest typowym objawem somatycznym, niezwiązanym ze schorzeniami lub czynnikami zewnętrznymi, takimi jak na przykład pogoda. Jesteś chwilę przed zawodami, zaczynasz się stresować i jak zawsze zaczynasz odczuwać duszności. Zamiast skupić się na myślach związanych ze stresorem, zaczynasz się jeszcze bardziej denerwować samymi dusznościami. Serce zaczyna tobie bić szybciej i to zauważasz. Pojawia się dodatkowy stres związany ze zwiększonym tętnem, a przez to zaczyna być ci jeszcze bardziej duszno. I tak w kółko. I po co masz poznać swój wzorzec myśli i prawdziwe źródło swojego stresu? Dlatego, ponieważ jak udowodniono w badaniach nad efektywnością radzenia sobie ze stresem, szczególnie istotna okazała się kontrolowalność stresora. A jak ty chcesz kontrolować coś, o czym nawet nie masz pojęcia?
No dobrze, załóżmy, że wykonałeś lwią część pracy. Wiesz, co ciebie stresuje i dlaczego. Dokonałeś prawidłowej oceny wydarzenia i własnych możliwości. Czas na działanie. Irena Heszen w swojej książce Psychologia stresu wskazuje, że w sytuacjach, w których stresor jest kontrolowalny, powinno się stosować raczej strategie ukierunkowane na problem. Czyli co dokładnie możesz zrobić? Zaplanuj sposób, w jaki zamierzasz poradzić sobie ze stresorem. Bądź przygotowany, a następnie konsekwentnie trzymaj się planu, realizując nawet małe cele. Koncentruj się na taktyce, którą obrałeś. Dodatkowo możesz szukać wsparcia wśród osób tobie najbliższych, aby zasięgnąć rady czy też dodatkowych informacji, które pomogą tobie jeszcze skuteczniej poradzić sobie z wyzwaniem, przed którym stoisz. Jest też druga strona medalu i inny rodzaj stresora. W sytuacjach niekontrolowanych stosujemy raczej strategie zorientowane na emocje, zmierzające do obniżenia emocji negatywnych, a także w miarę możliwości do pobudzenia emocji pozytywnych, które sprzyjają ochronie zasobów i ich odbudowywaniu. Czyli co możesz zrobić w takiej sytuacji? Poszukać wsparcia emocjonalnego, czyli już nie porady czy informacji jak wyżej, a zrozumienia, sympatii i moralnego wsparcia. Pamiętaj, każdy kij ma też dwa końce. Więc sytuacja stresowa ma nie tylko negatywny wydźwięk, ale również pozytywny. Skoro chorzy na AIDS potrafią pozytywnie przewartościować swoją sytuację, to ty w obliczu wyzwania sportowego również jesteś w stanie. Aby obniżyć silnie negatywne emocje, możesz również zastosować techniki relaksacyjne. Pamiętaj, aby wprowadzić je dopiero wtedy, kiedy je w pełni opanujesz. Możesz zadbać także o profilaktykę, czyli na przykład systematyczną medytację, aby ćwiczyć swoją koncentrację. Dobrze też pamiętać o podstawach, czyli higienie snu, czy też właściwej diecie. Podsumowując temat dzisiejszego odcinka, czy musisz stosować wszystkie strategie świata? Odpowiedź brzmi nie. Życie ma kompletnie w dupie, w jaki sposób poradzisz sobie ze stresem. Wszystkich interesuje efekt końcowy. Dlatego wybierz sposoby, które są dla ciebie najlepsze i świadomie wzbogacaj je o kolejne elementy. Pamiętaj, ten podcast to wędka, a nie ryba. Nie znam ciebie ani twojej sytuacji, więc nie dam tobie gotowego rozwiązania na sytuacje stresowe. Natomiast pokazałem tobie kierunek, którym jest samoświadomość i rozumienie samego siebie. To jest podstawa. Max Stirner w swojej książce Jedyny jego własność pisze: wielcy są wielcy tylko dlatego, że my klęczymy. Więc lepiej znajdź czas dla siebie, bo jeśli chcesz mieć osiągnięcia, to będziesz musiał nauczyć się stawiać czoła nowym sytuacjom i konfrontować się z kolejnymi stresorami. Czas wstać z kolan. Pamiętaj, stres to przyprawa życia. Życzę Ci, abyś umiejętnie jej używał. Jeśli ten podcast pomógł Tobie w jakiś sposób, będę wdzięczny, jeśli zostawisz lajka. Jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia o kolejnych odcinkach, koniecznie subskrybuj ten kanał. Mówił Paweł Idziak, psycholog sportu, a to jest podcast Umysł na medal.